Witam Was, drogie strzelce, i zapraszam na czytanie dla Was na najbliższą tak zwaną truskawkową pełnię Księżyca. Karty już potasowałam, teraz je sobie przełożę. Drogie strzelce, przyjrzyjmy się Waszym kartom. <clears throat> Jako pierwszą kartę mamy tutaj Królową Kielichów. I tutaj ta karta w tym rozkładzie symbolizuje to, co się rozmywa, co Was opuszcza i co powinno zniknąć podczas tej nadchodzącej pełni. Karta kielichów mówi o tym, że z Was wylewają się uczucia. Macie tych uczuć w sobie bardzo dużo. I teraz ta karta może sugerować, że w ostatnim czasie w Waszym życiu właśnie dominowały sprawy uczuciowe, które w dużej mierze miały wpływ na Wasze postępowanie. Mogę przypuszczać, drogie strzelce, że podążaliście za głosem serca, ale jednocześnie odrzucaliście rozsądek. Może to dotyczyć w głównej mierze kobiet, ale są również mężczyźni, którzy potrzebują być kochani. Więc widzę tutaj, że pragnęliście być kochani i mieliście w sobie wiele uczuć do ofiarowania tej drugiej osobie. Tutaj mamy kartę maga, która sugeruje, że rzeczywiście pojawiła się w waszym życiu taka osoba i ona wywarła na was ogromny wpływ.
Ten mężczyzna bądź kobieta mogli mieć duże poczucie wartości, ale jednocześnie mogli oni wami nieco manipulować. I ta osoba, taki magik, mógł być w stosunku was nieuczciwy i mogliście zostać przez niego oszukani. I teraz karta w tym rozkładzie, karta pustelnika. Ta karta może mówić, że teraz, obecnie znajdujecie się w takim stanie zadumy, przemyśleń nad tym, co było. W odniesieniu do karty maga widzę tutaj, że swoimi uczuciami mogliście w przeszłości obdarować niewłaściwą osobę, która niestety nie miała wobec Was uczciwych zamiarów. Wy byliście gotowi na związek, ale ten ktoś, kto pojawił się w Waszym życiu, chciał tylko chwilowej zabawy. Przypuszczam, że tą osobę, drogie strzelce, spotkaliście w okresie ostatnich 6 miesięcy, ponieważ ta nadchodząca truskawkowa, czerwcowa pełnia podsumowuje jakby okres tych 6 miesięcy. Mamy podczas tej pełni do czynienia z zaćmieniem księżyca, dlatego jakby te sprawy, które dotyczyły ostatnich 6 miesięcy, będą musiały z waszego życia odejść.
I teraz rozczarowanie względem tej osoby, tego magika tutaj, spowodowało, że macie potrzebę bycia samemu. Karta pustelnika wskazuje, że wycofaliście się z aktywnego życia, zaczęliście analizować to, co Was spotkało i obecnie przeczekujecie sytuację w takim osamotnieniu, wycofaniu, z dystansem do tych przeszłych, przykrych wydarzeń. I spójrzmy, co po tym może nastąpić, co ta pełnia Wam przyniesie. W tym rozkładzie paź monet jest taką kartą cienia, ale ta karta sugeruje duże zmiany w Waszym życiu. Paź monet może mówić o tym, że na Waszej drodze stanie wreszcie osoba, której tym razem będziecie mogli zaufać, uczciwa osoba. Teraz na początku ten paź monet będzie dla Was takim bardziej przyjacielem, ale z tej przyjaźni w przyszłości jest szansa, aby narodziło się większe uczucie, które może wróżyć miłość na wiele lat. Ta karta może mówić o tym, że wkrótce macie szansę na związek oparty o rozsądek, ale taki poważny i długotrwały. Dziękuję Wam, drogie strzelce, za wysłuchanie mojego czytania. Jeśli Wam się podobało to czytanie i ono z Wami rezonowało, zachęcam do polubienia filmiku i również do polubienia mojego kanału. Będzie mi bardzo miło. Życzę Wam po tej pełni dużo szczęścia i optymizmu i pozdrawiam Was serdecznie.